Pani Wiesiu! Proszę do mnie! Pani Krysiu!
Dziesięć lat tu pracuję, a on nie pamięta, jak mam na imię. Wiesia jestem.
Też ładnie. Pani Wiesiu, ile lat pani tutaj już pracuje?
Z dziesięć.
To czy to się godzi, żebym ja pracownicy z dziesięcioletnim stażem przypominał, że jest podłoga nieumyta?
Znowu się zaczyna, no.
Ja wracam za pięć minut. I ma być na glancuś. Tak, żebym się mógł przejrzeć.
Ta, niech się nie przestraszy, jak się tam będzie przeglądał. Jak te ludzie brudzą, o jak te ludzie brudzą, jak te ludzie brudzą, o jak te ludzie...
Pani Wiesiu! Co pani robi? Ile razy ja mam pani powtarzać? Podłogę myjemy po skosie! Gdyby była pani dyplomowanym nauczycielem fizyki, wiedziałaby pani, że wytwarza się ta...
Ta tapicerka?
Tarcie, pani Wiesiu, tarcie! A kiedy tarcie ma styczność z uczennicą, to dochodzi do re...
Redukcji?
reakcji. W tym wypadku dość kłopotliwej.
No proszę, proszę, niech pani kręci.
Słychać mnie? Okej. Dzień dobry, Anna Lipowska, program Pomagamy. Panie Wojciechu, jak pan mógł do tego dopuścić?
Wojtuś, co tak późno? Za trzydzieści siedem minut masz dodatkowe zajęcia z fizyki.
Wiem, mamo, ale autobus?
Idź, spożytkuj ten czas, poucz się trochę.
Dobrze, mamo.
Już szybciej, czas ucieka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Alicja Kwiatkowska. Jestem pedagogiem szkolnym. Przyszłam porozmawiać o Wojtku.
Mój Wojtuś? Ale to jest takie grzeczne dziecko. Ma bardzo dobre oceny, wzorowe zachowanie. Co się stało?
Ale to nie o to chodzi. Może usiądziemy?
Proszę.
Chodzi o to, że Wojtek jest zamknięty w sobie. Nie integruje się z klasą, a w ogóle jest aspołeczny.
Ale proszę pani, z kim on ma się integrować? To nie jest towarzystwo dla mojego Wojtusia. On ma klasę, poziom.
Ale to nie tak. W naszej szkole jest bardzo przyjazna młodzież. Nie pozostawiamy ludzi samych.
Proszę pani, mój syn woli towarzystwo inteligentnej młodzieży. Takiej, jaką spotyka na bardzo drogich, renomowanych kursach, w bardzo dobrych szkołach, gdzie pracuje bardzo wykwalifikowana kadra.
To dlaczego go pani nie zabierze, skoro szkoła nie spełnia pani wymagań?
Nie muszę się przed panią tłumaczyć.
Myślę, że dalsza rozmowa nie ma sensu. Życzę powodzenia w wychowaniu Wojtusia. Do widzenia.
Żegnam. Wojtuś, pośpiesz się, zaraz masz zajęcia.
Idę, mamo.
No, szybciej, bo się spóźnisz.
Dobrze, ma... Pa, mamo.
Pa, pa.
Wojtuś? Ach, renta, dziękuję, czekałam na nią.
No cześć, mamuśka. Słuchaj, przyszła już ta twoja renta?
Tak?
To weź mi ją daj. No daj, przecież ty nie masz głowy do pieniędzy. Ja po tych moich kursach będę umiał zrobić z niej pożytek. Kurde, mamuśka. Jakie to mieszkanie jest piękne. Ty wiesz co? Ja mam biznesplan.
Co?
No wiesz, pomysł, jak zrobić pieniądze. Słuchaj, my te twoje mieszkanie wynajmiemy.
A ja?
Ja już znalazłem dla ciebie jakiś tam ośrodek w internecie, wiesz. Będzie ci tam dobrze.
Synku, jak to mnie w wasze. Nie za duży kłopot?
Ale jaki kłopot, mamuśka. Słuchaj, robimy tak. Ty się tutaj ogarniesz jakoś szybko w godzinkę, a ja zwołam chłopaków. Załatwimy to od ręki.
Dzisiaj?
No, a jaki to problem? W końcu czas to pieniądz. No, ja lecę, bo mam jeszcze ważne spotkanie.
Już?
No, na razie, mamuśka.
A.
Panie Wojciechu, jak pan mógł do tego dopuścić?
<clears throat> Ależ to nie jest moja wina. Pani spojrzy, z kim ja muszę pracować. Przecież to jest szczyt niekompetencji!
Ale co to za mydlenie oczu?
Niech pan lepiej powie, jak pan chce to teraz rozwiązać. Przecież moja córka może być kaleką do końca życia.
Mamy to? Szykuje się niezła afera.
Ale przepraszam bardzo, jaka afera? Dlaczego pani tak wszystko wyolbrzymia? No tak, wszyscy dziennikarze jesteście tacy sami. Pani nie ma serca!
Co? Ja nie mam serca?
Nie zgadzam się na kolejną lalkę.
Ale, ale ja już się zgodziłam!
To błąd. Nie widzisz, że jest rozpieszczona? Ona tylko piśnie, a ty stajesz na baczność. Nie ma szacunku dla pieniędzy. Jeśli się go nie nauczy, jak jest mała, to kiedy się nauczy?
Dramatyzujesz.
Dzieci, którym, którym zbyt chętnie kupuje się zabawki, wyrastają na łobuzów i okradają kioski.
Czekaj, czekaj, gdzie ty idziesz?
Spokojnie. Ja już się dawno przygotowałem na tę sytuację. To jest skarbonka. Odtąd codziennie rano musisz pić szklankę kakao.
Ale mamo, ja nie lubię kakao!
Za kakao z kożuchem dostaniesz dwa złote. Bez kożucha złotówkę. A jeśli zwrócisz, to nic nie dostaniesz. Monety wkładasz do świnki przez grzbiet. I kiedy nią potrząśniesz, będzie brzęczeć. Gdy w śwince będzie już tak dużo monet, że przy potrząsaniu nie wyda żadnego dźwięku, dostaniesz lalkę Esmeraldę. To jest wychowawcze.
Tak, kochanie.
Ale mamo!
Tata ma rację.
Dam ci na imię... Pucuś. <laughs> Tylko uważaj, Pucuś. Jesteś z porcelany. Lubię, jak się do mnie uśmiechasz. Tak naprawdę tylko dla ciebie piję rano kakao. Z kożuchem. Kocham cię, Pucuś. Tak naprawdę to kocham cię bardziej niż mamę i tatę. I zawsze będę cię kochać. Nawet jak będziesz okradał kioski. Tylko proszę cię, Pucuś. Nie skacz ze stołu. Tato, uważaj! Pucusia boli brzuszek, jak tak robisz!
On już nie hałasuje. Wiesz, co to znaczy, Aniu? Że jutro dostaniesz lalkę Esmeraldę.
Fajnie, tato, dla Esmeralda, ale odstaw już Pucusia, to go boli!
Zaraz wracam. Widzisz? Ona teraz wie, jak cenić rzeczy. Prawda, Aniu?
Pewnie, że wiem. A, a, ale po co młotek?
Tylko bądź ostrożna.
Pewnie, że będę.
No stłucz już tą świnię.
Co? Pucusia?
No tak, Pucusia. No stłucz go. Należy ci się lalka Esmeralda. Zapracowałaś na nią ciężko.
Ja nie chcę lalki! Wolę Pucusia!
Nie rozumiesz? To jest w porządku. To jest wychowawcze. Ja stłukę go za ciebie.
Nie, tato!
Co, Aniu?
Ja chcę jeszcze złotówkę! Pozwól mi wrzucić jeszcze, jeszcze złotówkę jutro! Po wypiciu kakao, proszę!
Jeszcze złotówkę?
Widzisz? Rozwinąłem w dziecku świadomość.
Tak. Świadomość. Świnki uwielbiają pola, a szczególnie ścierniska. Tam, gdzie cię zaniosę, będzie ci dobrze. I nikt cię już nie skrzywdzi. I ja nie mam serca.
Dobrze. Załatwmy to jak dżentelmeni. E, zapraszam do mojego gabinetu, tam wszystko ustalimy. A jeśli chodzi o panią, to pani już tutaj nie pracuje.
Czy ja mogę z panami?
Żadnych kamer!
Już to sobie odpowiednio zmontuję. Zwijamy się!
Pomocy!
Ja już tutaj nie pracuję.
Proszę, niech ktoś mi pomoże. O.
Zapraszam.